Cześć, witajcie. To jest kanał Agencja Kosmiczna, a ja jestem Dariusz. I ten materiał to jest tylko taki krótki filmik odnośnie spraw bieżących. Troszeczkę tematów organizacyjnych, jak i garść refleksji dotycząca federacji, czyli wrażeń po jednym z naszych najnowszych materiałów, który widzę, że zrobił solidne wrażenie, czemu nie dziwię się ani trochę. Zacznijmy jednak od kilku spraw organizacyjnych, co możecie gołym okiem zobaczyć na kanale, ponieważ w momencie, kiedy to nagrywam, dzień wcześniej usunąłem z kanału kilka materiałów. Nawet może troszeczkę więcej niż kilka. A zrobiłem to z tego powodu, aby wyciszyć ogień dookoła kanału YouTube, jakim jest Agencja Kosmiczna. Już tłumaczę, o co chodzi. Kilka dni temu drugi kanał prowadzony przez Eni, kanał nazywa się CosmicAgency.pl, został zablokowany okresowo po publikacji jednego z materiałów. Nasz kanał Agencja Kosmiczna nie był nigdy zablokowany, ale jest oznakowany jako zawierający treści szkodliwe, co oznacza, że jest potencjalnie na celowniku, jego zasięgi mogą być jakoś ograniczane i ja też nie chciałbym, aby ten kanał został zablokowany czy coś w tym stylu. I myśląc, jak rozwiązać tą sytuację, myślę, że można iść wzorem tego, co zrobiła sama Gosia. Gosia na swoim kanale hiszpańskim, czy Robert też na kanale hiszpańskim, albo teraz kanał Swaru Official, który publikuje materiały od niedawna. Te kanały mają program partnerski YouTube. Pozostają w związku z YouTube'em na tym poziomie. Dlatego uznałem, że dobrze by było zrobić sobie również możliwość, aby Agencja Kosmiczna stała się kanałem, który ma program partnerski z YouTube. Nie jest to oczywiście gwarancja, że uniknie się podobnych sytuacji, bo jeżeli coś by naruszało standardy, to YouTube to usunie, zablokuje, da ostrzeżenia i tak dalej. Ale z pewnością jest to jakieś rozwiązanie, ponieważ filmy, które publikuję tutaj na kanale hiszpańskim u Gosi, przechodzą często bez problemu. Skoro tam są i są na przykład monetyzowane, no to znaczy, że są zgodne z wytyczeniami standardów społeczności YouTube. Ale te same filmy, bo przecież zawieramy tylko tłumaczenia, tutaj na naszym polskim poletku już coś jest nie tak. Zatem podejrzewam, że mając program partnerski, że tak to ujmę, można więcej.
Może wtedy to jakoś algorytmy inaczej wychwytują, więc to jest jedna z opcji przetrwania dla kanału. I żeby kanał mógł funkcjonować i się rozwijać, żeby stracił tą łatkę, że zawiera treści, wiecie, szkodliwe, nieodpowiednie i tak dalej, usunąłem kilka filmów, które, wiecie, moim zdaniem były ok, ale być może algorytmy YouTube'a uważają inaczej. Dlatego usunąłem kilka filmów, które jednak, wiecie, nic nie ginie. Więc wszystko jest do wglądu i do odzyskania. Natomiast jeszcze jedna rzecz, która być może pojawi się na kanale, i to widzę, że stosowane jest na kanale Swaru Official, czyli taka wzmianka, że publikowane treści możecie traktować jako science fiction, możecie traktować jako fantastykę, jako coś, co jest tylko umilaczem czasu, właśnie jak jakieś słuchowisko. Nieważne, traktujcie to sobie jak chcecie. Ponieważ ta łatka, że to może być fikcja, że to nie jest prawda i nikt nie będzie mówił, że tak w istocie jest, nikt nie będzie podważał ostro tego dominującego paradygmatu, to właśnie ta łatka fikcji, że to tylko kolejna teoria spiskowa z internetu, to jest właśnie siła pozwalająca na dalsze działania. Bo jeżeli ktoś tak twardo staje i mówi nie, prawda jest taka, podważa to, co jest dominujące, wy się mylicie, no to automatycznie wchodzi w konflikt i przegra. Na tej ziemi, jaką jest taka platforma w internecie, przegra, bo nie za bardzo jest tutaj potencjał, żeby pokonać algorytmy czy całego korporacyjnego molocha, jakim jest jakaś taka olbrzymia ogólnoświatowa firma. Zatem lepiej przyjąć ten program maskujący, nałożyć na siebie czapkę niewidkę, płaszcz z iluzji na zasadzie, no tak, może to teoria spiskowa, może nie, może fikcja, ja po prostu mówię, a traktujcie to jak chcecie. I to wydaje się najlepszą opcją dla przetrwania. Taka strategia w połączeniu z programem partnerskim. Zatem w tym momencie tak to będę starał się wykombinować, aby się nam ten program partnerski udało nawiązać. Mówiłem, część filmów już usunąłem. Jeżeli coś byłoby nie tak, to być może w przyszłości jeszcze coś usunę, aby w końcu dostać się do tego programu, ale wszystkie nasze zasoby i to, co stworzyliśmy, tak czy siak jest dostępne. Niektóre rzeczy się jeszcze pojawią, więc spokojnie stratni na tym nie będziemy. Możemy tak naprawdę tylko zyskać, tak finalnie. To jest tylko jedna sprawa organizacyjna, o której chciałem powiedzieć. Natomiast druga rzecz, myślę, że ciekawsza, To temat Federacji. Nie tak dawno opublikowaliśmy materiał dotyczący Federacji i nowego porządku świata i ten materiał widzę, że stał się bardzo kontrowersyjny. I ja to rozumiem, chociaż ja w tej chwili nie mam już takiego emocjonalnego stosunku do tematu Federacji, ponieważ ja to przerabiałem ponad pół roku temu. I trawiłem to przez jakiś czas, bo to nie jest wygodna prawda. Kiedy myśli się, że Federacja może nam wszystkim pomóc, a okazuje się, że w pewnym sensie jest tym, co dokłada wręcz tutaj problemów, kontroli i tak dalej, to jest takie trochę zniechęcające, ale jednocześnie dajcie sobie troszeczkę dystansu, dajcie sobie kilka dni na poukładanie tego w głowie. Ja też zachęcam Was do zaznajamiania się z playlistami, które są u nas na kanale, bo jest taka playlista dla nowych widzów, gdzie każdy, kto nie jest w temacie, kto nie oglądał wszystkiego od początku, na tej playliście znajdzie takie te filmy, które pomogą ułożyć sobie w głowie fundamenty i podstawy do zrozumienia, ale jest też playlista odnośnie Federacji, ponieważ jeden duży film o Federacji już opublikowaliśmy, jak również opublikowaliśmy komentarz Gosi odnośnie Federacji. Ja tam też swoje wrażenia krótko umieściłem i może właśnie te materiały pozwolą pełniej spojrzeć na sprawę związaną z wpływem Federacji na to, co dzieje się na Ziemi, bo to nie jest sytuacja zero-jedynkowa. Ja mogę powiedzieć tylko w tym momencie, żebyśmy nie czuli tego jako, że to jest przytłaczające, ogromne, my jesteśmy mali i nic nie możemy zrobić, bo możemy bardzo wiele. Bo możemy bardzo wiele i jednocześnie nie patrzmy też w kategorii rozgraniczenia my tu i oni tam, bo pamiętajmy, że my jesteśmy gwiezdnymi duszami, kosmicznymi nasionami i bardzo możliwe, że z tego poziomu my też jesteśmy federacją, my jesteśmy częścią federacji. Możemy mieć duszę, dajmy na to, andromedańską, która wcieliła się tutaj na Ziemi, żeby doświadczyć tych warunków na Ziemi. I to sprawia, że my jesteśmy federacją. I przypomnę, że Federacja na swój pokrętny sposób udziela pomocy na Ziemi właśnie poprzez gwiezdne dzieci, dusze, które się tutaj wcielają. Nie działają z zewnątrz, ale działają od środka. Że dusza, która schodzi tutaj z pewnym rodzajem gwiezdnej pamięci, z innym poziomem wibracji, ma taką moc zarażania w pozytywnym znaczeniu tego otoczenia i czynienia wszystkiego lepszym. Niszczenia starego, budując nowe. Są różne generacje tych gwiezdnych dusz o różnych zadaniach. Niekiedy taka gwiezdna dusza przychodzi tylko dla doświadczania, ale niekiedy przychodzi właśnie być może z taką misją Żeby przez samą swoją obecność, nawet nie przez jakieś konkretne działania, ale przez sam fakt, że tu jest, wpływa już na kolektywną świadomość i podnoszenie wibracji. Więc jak mówiłem, cała sytuacja jest o wiele bardziej złożona niż zero-jedynkowo, dlatego sugeruję dać sobie trochę dystansu w pojmowaniu całej tej sprawy, odsłuchać inne materiały odnośnie Federacji i jednocześnie będzie ich więcej, bo jeszcze wszystkiego nie przetłumaczyliśmy. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego materiału i cóż, słyszymy się niedługo w kolejnych filmikach. Trzymajcie się i cześć!